Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w 2024 roku. Dziewiąte aspekty prawne i podatkowe. 9 lutego ochrona danych osobowych, RODO. Zagadnienia. 9.2.1 Podstawowe pojęcia. 9.2.2 Podstawowe zasady RODO. 9.2.3 Obowiązki administratora danych. 9.2.4 Prawa osób, których dane dotyczą. 9.2.5 Narzędzia i programy wspierające zgodność z RODO. 9.2.6 Podsumowanie. RODO, czyli Rozporządzenie Ogólne o ochronie danych osobowych, to unijne rozporządzenie, które wprowadza jednolite zasady ochrony danych osobowych we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Od 25 maja 2018 roku RODO obowiązuje również w Polsce, nakładając na przedsiębiorców szereg obowiązków związanych z przetwarzaniem danych osobowych. Oto szczegółowy przewodnik po najważniejszych aspektach RODO dla startupów w Polsce w 2024 roku. Dane osobowe, informacje dotyczące zidentyfikowanej lub możliwej do zidentyfikowania osoby fizycznej, np. imię, nazwisko, adres e-mail, numer telefonu. Przetwarzanie danych osobowych, jakiekolwiek operacje wykonywane na danych osobowych, takie jak zbieranie, przechowywanie, modyfikowanie, udostępnianie czy usuwanie. Administrator danych, osoba lub podmiot decydujący o celach i środkach przetwarzania danych osobowych. Podmiot przetwarzający, osoba lub podmiot przetwarzający dane osobowe w imieniu administratora danych. Zasada zgodności z prawem, rzetelności i przejrzystości. Dane osobowe muszą być przetwarzane zgodnie z prawem, w sposób rzetelny i przejrzysty dla osoby, której dane dotyczą. Zasada ograniczenia celu. Dane osobowe mogą być zbierane tylko w konkretnych, wyraźnych i prawnie uzasadnionych celach i nie mogą być przetwarzane dalej w sposób niezgodny z tymi celami. Zasada minimalizacji danych. Dane osobowe muszą być adekwatne, stosowne oraz ograniczone do tego, co niezbędne w stosunku do celów, w których są przetwarzane. Zasada prawidłowości. Dane osobowe muszą być prawidłowe i w razie potrzeby aktualizowane. Zasada ograniczenia przechowywania. Dane osobowe mogą być przechowywane w formie umożliwiającej identyfikację osoby, której dotyczą, przez okres nie dłuższy niż jest to niezbędne do celów, w których dane te są przetwarzane. Zasada integralności i poufności. Dane osobowe muszą być przetwarzane w sposób zapewniający odpowiednie bezpieczeństwo danych, w tym ochronę przed niedozwolonym lub niezgodnym z prawem przetwarzaniem oraz przypadkową utratą, zniszczeniem lub uszkodzeniem. Zgoda na przetwarzanie danych osobowych. Administrator musi uzyskać zgodę osoby, której dane dotyczą, przed rozpoczęciem przetwarzania danych osobowych, chyba że istnieje inna podstawa prawna przetwarzania. Zgoda musi być dobrowolna, konkretna, świadoma i jednoznaczna. Informowanie osób, których dane dotyczą. Administrator musi poinformować osoby, których dane dotyczą, o celu, podstawie prawnej przetwarzania, okresie przechowywania danych oraz o prawach przysługujących osobie, której dane dotyczą.
Rejestrowanie czynności przetwarzania. Administrator jest zobowiązany do prowadzenia rejestru czynności przetwarzania danych osobowych, który zawiera m.in. informacje o celach przetwarzania, kategoriach danych i podmiotach, którym dane są ujawniane. Zabezpieczenie danych osobowych. Administrator musi stosować odpowiednie środki techniczne i organizacyjne, aby zapewnić bezpieczeństwo danych osobowych, np. szyfrowanie, pseudonimizacja, kontrola dostępu. Prawo dostępu do danych. Osoby, których dane dotyczą, mają prawo do uzyskania informacji o przetwarzaniu ich danych osobowych oraz do otrzymania kopii tych danych. Prawo do sprostowania danych. Osoby, których dane dotyczą, mogą żądać sprostowania nieprawidłowych danych osobowych oraz uzupełnienia niekompletnych danych. Prawo do usunięcia danych, prawo do bycia zapomnianym. Osoby, których dane dotyczą, mogą żądać usunięcia swoich danych osobowych w określonych przypadkach, np. gdy dane nie są już potrzebne do celów, w których zostały zebrane. Prawo do ograniczenia przetwarzania. Osoby, których dane dotyczą, mogą żądać ograniczenia przetwarzania danych osobowych w określonych przypadkach, np. gdy kwestionują prawidłowość danych. Prawo do przenoszenia danych. Osoby, których dane dotyczą, mają prawo do otrzymania swoich danych osobowych w ustrukturyzowanym, powszechnie używanym formacie oraz do przeniesienia tych danych do innego administratora. Prawo do sprzeciwu. Osoby, których dane dotyczą, mogą wnieść sprzeciw wobec przetwarzania danych osobowych na podstawie uzasadnionego interesu administratora lub do celów marketingu bezpośredniego. Programy do zarządzania zgodnością z RODO. OneTrust, narzędzie do zarządzania zgodnością z RODO, oferujące moduły do zarządzania zgodami, ocen ryzyka i audytów. TrustArc, platforma do zarządzania zgodnością z przepisami o ochronie danych osobowych, oferująca narzędzia do monitorowania i raportowania zgodności. Pluginy i dodatki. Cookiebot, plugin do zarządzania zgodami na pliki cookie i śledzenia zgodności z RODO. GDPR Cookie Compliance, plugin WordPress do zarządzania zgodami na pliki cookie zgodnie z RODO. Przykłady kanałów edukacyjnych. YouTube, kanały takie jak GDPR Now czy GDPR EU oferują wiele filmów edukacyjnych na temat RODO. Webinary i kursy online. Wiele firm oferuje webinary i kursy online na temat RODO, np. IAPP, International Association of Privacy Professionals, czy SANS Institute. Ochrona danych osobowych zgodnie z RODO jest kluczowym elementem prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. Znajomość i przestrzeganie zasad RODO nie tylko chroni przed sankcjami prawnymi, ale także buduje zaufanie klientów do firmy. Ważne jest, aby przedsiębiorcy wdrożyli odpowiednie procedury, narzędzia i programy wspierające zgodność z RODO oraz regularnie szkolili swoich pracowników w zakresie ochrony danych osobowych. Startup i jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w 2024 roku. Dziewiąte aspekty prawne i podatkowe. 9 lutego ochrona danych osobowych, RODO.